Cześć, witajcie, z tej strony Lukas i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Oczywiście seria Od Początku Do Majątku. No i witam was serdecznie w kolejnym filmie na tym oczywiście kanale. Jak widzicie, dzisiaj stoimy sobie na poletku, na którym również stoi z nami oczywiście nasz Władek piękny, wyremontowany. Jeśli oczywiście tego remontu ktoś nie widział i nieważne, to serdecznie zapraszam na dwa odcinki do tyłu, wstecz dokładnie. A tak jak mówię, jesteśmy oczywiście sobie na poletku, jesteśmy sobie z Władkiem i sobie dzisiaj, jak widzicie, Władek jest podpięty do kultywatora, ponieważ dzisiaj lecimy sobie z uprawą. Z uprawą oczywiście pod łubin, czekajcie, sobie zasiadamy, o. Nie, nie, dobrze, dziękuję. W takim razie. Dobra, tak jak mówię, lecimy sobie dzisiaj ogólnie z uprawą, bo chciałbym dzisiaj pouprawiać sobie jak najwięcej oczywiście naszego poletka, ponieważ dzisiaj również w przyszłości później polecimy sobie oczywiście z siewami. Oczywiście tutaj łubinu, więc chciałbym to dzisiaj pouprawiać. Taki jest bynajmniej plan. Jak wyjdzie, zobaczymy, ale miejmy nadzieję, że oczywiście się uda. Ogólnie tak, jak widzicie, jesteśmy już kolejny odcinek, czyli ten już, jak widzicie, jest, już wróciliśmy jakby z naszego wyjazdu, oczywiście po kombajnik. Więc ogólnie jeśli ktoś nie widział tego wyjazdu po kombajn, tych oględzin i tego kupna po części, to serdecznie zapraszam. Oczywiście ostatni odcineczek do nadrobienia, oczywiście ostatniego odcineczka, <clears throat> tam serdecznie zapraszam. I jak ktoś chce zobaczyć, co tam się ciekawego działo i jakiego złoma my kupiliśmy, wręcz bym powiedział, to oczywiście serdecznie zapraszam. Ogólnie, nie wiem, możecie widzowie napisać jeszcze, bo tutaj też jak jest początek filmu, to możecie napisać, żebyście też ala mnie usłyszeli. Możecie ocenić, czy sądzicie, czy ten kombajn dobrze, że taki kupiłem, czy źle, czy mogłem kupić sobie trochę co innego za większe pieniądze, w sensie, że trochę dać więcej pieniędzy, ale mieć już dobry kombajn, więc nie wiem, możecie oczywiście napisać w komentarzu tutaj pod filmem, co o tym wiadomo sądzicie, ale ręcznie zaciągnąłem, nie? Bardzo nieładnie z mojej strony. Ale no nieważne, jak widzicie, mamy kwiecień, mamy 12:21, lecimy tak jak mówię z uprawką. Nasz stan konta oczywiście się zmniejszył. Wiadomo, to dlatego, jeśli ktoś nie oglądał, to sobie mogę powiedzieć, że 8000 poszło na kombajn, bo za tyle został rzeczywiście kombajn zakupiony. No i również 1000 zł poszło na, jakby to powiedzieć, opłatę do lawecisty oczywiście, lawecista, który nam to oczywiście przywiózł, więc oczywiście serdecznie tutaj pozdrawiamy lawecistę, spoko gościu, naprawdę, no może trochę myślałem, że nie dojedzie ten kombajn w całości, ale na szczęście, znaczy no i tak już nie jest w całości, ale myślałem, że w ogóle nie dojedzie, ale na szczęście dojechał, więc lawecista Bóg zapłać, wręcz bym powiedział, że to wiadomo ogarnął, więc akurat całkiem spoko. No i tak by to wyglądało. Czekajcie, o, elegancko tego, proszę podnieść. I tak, o, czekajcie, sobie zrobimy, bo zaraz mnie wytrzęsie na tej poprzeczniaku, nie?
Że sobie zrobimy dwa razy, żeby tutaj już nie było, bo to ogólnie bruzda. A ogólnie co się stało poza odcineczkiem, bo... czy poza odcinkiem, no w sumie wcześniej już stało się, ale ogólnie te poletko zostało oczywiście uprawione, bardziej już orka tutaj została wykonana na tym poletku, oczywiście poza odcineczkiem, więc te poletko zostało zorane. Postanowiłem, że sobie tutaj już to poletko zoramy, bo orki uważam na tym kanale, że na tej seryjce jest no całkiem sporo. Praktycznie ten sezon oramy wszystkie poletka. Bynajmniej ja, ale wiadomo, na odcinku też jest trochę tej orki, dlatego już nie chciałem robić kolejnego odcinka z orki już w tym sezonie. Już trudno, zrobimy najwyżej sobie na jesień, a mimo to, że na jesień będzie jeszcze więcej tej orki, bo no wiadomo, doszły nam parę pól, które wiadomo, no po prostu doszło nam parę pól, więc no trochę tam jest jednak tej ziemi, tak jak mówię, trochę nam doszło, więc oczywiście trzeba to teraz oczywiście, potem, znaczy teraz, może nie teraz, ale wiadomo, po żniwach oczywiście będzie trzeba to obrobić, w sensie, że zorać i te sprawy. A ogólnie jeśli bym coś się powtarzał, coś w tym stylu, to serdecznie przepraszam, ale ogólnie no dzisiaj 9:55 już nagrywam odcinek, bo no ogólnie dzisiaj wcześniej nam to wyszło, bo akurat Konradek jest, to mówimy, postanowiliśmy, że sobie nagramy dzisiaj odcineczek od początku, z rana, więc jeśli bym się zacinał albo bym powtarzał, oczywiście to serdecznie przepraszam, ale no z rana tak czasami człowiek ma, bynajmniej ja mam, tak, że no jak czasami nagrywam z rana, to tak lubię powtarzać dużo rzeczy, mam nadzieję, że, znaczy powtarzać, mogę gadać bez większego sensu, o, wręcz tak bym mógł powiedzieć. Mam nadzieję, że nie będzie aż takiej tragedii, ale jeśli byłaby tragedia, to serdecznie przepraszam, ale no tak jak mówię, no z rana no to tak człowiek czasami jest, dopiero co człowiek wstał, dobra, może nie dopiero, ale gdzieś z półtorej godziny temu, więc jak widzicie, mamy 10 godzinę, prawy górny róg, więc tak z półtorej godziny temu człowiek wstał, no to trochę może być taki nie do końca <laughs> taki kontaktowy, chociaż może tragedii jakiejś większej oczywiście nie będzie, mam taką oczywiście nadzieję. Dobra, dobra, sobie podnosimy. I tak ogólnie sobie te poletko uprawiamy, resztę pól mamy ogólnie uprawionych. Już resztę pól praktycznie lecimy typowo z siewami. Ogólnie dzisiaj odcineczek typowo z siewów praktycznie, bo więcej roboty nie mam. Ogólnie potem sobie polecimy po beczkę do gnojówki, bo trzeba rozdać gnojówkę na naszą łączkę. A i przy okazji przetestować nasz nowy nabytek, bo wiadomo, ta beczka została oczywiście zakupiona po zimie oczywiście, na spółkę oczywiście naszym sąsiadem, jeśli ktoś nie wiedział. Jeśli ktoś o tym nie wie. Więc dzisiaj sobie tą... Dobra, nawet nie będę wyjeżdżał, niech tutaj sobie przejedzie na spokojnie. Tutaj daleko nie mam, to sobie, o, elegancko tego. Dobra, więc sobie ogólnie polecimy chyba sobie też rozwieźć tę gnojówkę na tą jedną łączkę. Oj, proszę bardzo, na złomik.
Dobra, ogólnie Władek chyba nam czy będzie potrzebny dzisiaj na odcinku? Raczej już chyba nie, bo ogólnie no niestety teraz robota raczej większość będzie roboty już tylko typowo siuntką. Niestety, bo niestety jak widzicie, siuntka już jest podpięta do siewnika. Ogólnie sobie nie wiem, czy on nie odpiemy. Nie odpiemy, no pięknie, ja też dobrze gadam. Wiadomo, nie odczepimy sobie siuntki. I pierw nie wiem, czy nie polecimy sobie oczywiście co robić? Sobie oczywiście rozlać tej gnojówki, bo nie wiem, czy to by nie było trochę ciekawiej. Taki pomysł mi nadszedł, tak jak teraz nagrywamy to, więc tak trzeba chyba to wykonać, bo ogólnie fajnie jakby wam tą beczkę oczywiście pokazać, zaprezentować, jak ona pracuje, tak jakby. Czekajcie, bo ta siunka się drze i to strasznie, nie? O, elegancko. Dobra, a i ogólnie co jeszcze pieniążki odeszły, bo też o tym zapomniałem, to część pieniążków nam oczywiście odeszło dlatego, że został, wiadomo, dzierżawimy oczywiście ziemię od naszego sąsiada Krzyśka i ogólnie Krzysiowi zapłaciliśmy chyba 1200 zł, coś w tym stylu. Oczywiście, a czy 1100 zł, bo tam stówę jeszcze robiłem mu na usłudze ogólnie, więc tam powiedziałem, że stuwa za wapnowanie będzie elegancko. Oczywiście nie używałem jego wapna, więc tam akurat nie ma co. I ogólnie stówę chyba do niego zarobiłem, rozwoziłem na nowe jego pole. Jeśli ktoś chce zobaczyć, gdzie to nowe poletko kupił i co tam oczywiście robił, to serdecznie zapraszam na ostatni odcinek do niego. Link macie w opisie oczywiście do jego kanału. I tam możecie wejść i oczywiście zobaczyć, co tam ciekawego się u niego wyprawiało na tym odcinku. I oczywiście co sobie oczywiście sąsiad kupił. Ogólnie beczka całkiem spora do siuntki, znaczy spora. Siuntka raczej sobie da radę, tak mam taką nadzieję bynajmniej. Najwyżej będziemy jeździć wolniej. Raczej tragedii może by nie było, wiadomo, no tutaj beczka, no tutaj Zetorek z sąsiadem może by lepiej się troszkę spisywał, ale uważam, że tragedii nie ma. Uważam, siuntka też nasza powinna dać radę, mam taką bynajmniej nadzieję. No jeśli nie, no to będzie problem, najwyżej sobie po prostu sąsiad będzie u mnie rozwoził, trudno. Ale raczej bez problemu siuntka powinna sobie dać radę, mam bynajmniej taką nadzieję, nie? Więc tak jak mówię, więc no, wracam do tej dzierżawy, to wiadomo, sobie oczywiście dzierżawimy od tego Krzysika. No i co sezon płacimy 1200 zł, 1200 zł, taką ala wpłatę dla niego. Tak jak coś to piłem, to tak herbatkę jeszcze mam, to muszę dopić, nieważne. Ale tak jak mówię, ogólnie... No i byłoby skrzynka do kasacji, nie? Ja pioruna już się bałem, dobrze, jestem się... Oj, ja pioruna, ale żebym wymusił, nie? Bardzo nieładnie z mojej strony. Więc wracając do tego, no to ogólnie sąsiadowi, tak jak mówię, zapłaciłem te 1200 zł, znaczy 1100, bo się rozliczyliśmy od razu tutaj, ale no nieważne. Ale wiem o tym, że została rozliczona już ta dzierżawa, tak jakby.
Patrz, teraz za pierwszym, nie? A może ta beczka była zła? Nie wiem. Nie mam tego pojęcia. Ale teraz dała radę. Ogólnie beczka, no pojemność ma dużą, 6000 litrów, więc uważam, że to jest całkiem oczywiście sporo. Ogólnie tak, tutaj mamy już rozwiezione. Tutaj też ogólnie rozwieźliśmy wapno do końca. No ale wiadomo, miesiąc tam mniej więcej wapno już zanikło, co miało, już się rozpuściło. Czy rozpuściło, tam raczej doszło do ziemi. Ale ogólnie gnojówkę też trzeba polać. Ogólnie tutaj na jesień oczywiście była tam gnojówka lana. Więc tamte poletko mamy ogólnie, tamtę łączkę bardziej mamy już oczywiście tak typowo już przygotowaną pod koszenie traw. No tylko wiadomo, tylko tam nam została. Ogólnie 6000 litrów tak sobie tak napełniłem, a szczerze powiedziawszy chyba mi <clears throat> niepotrzebne aż tyle. No ale no trudno, nie szkodzi. A czekajcie, zrobię sobie krótkie cięcie. Dobra, ogólnie jesteśmy już widzowie z powrotem. Musiałem sobie odebrać telefonik. I sobie odebrałem już, więc elegancko. Tak, zajeżdżamy ogólnie sobie oczywiście na poletko. Piękna sprawa ogólnie, nasza dzierżawa. No ogólnie jak widzicie, trawa jest już całkiem spora. Czekaj, ile trzeba dorzucać? 65. Czekaj. A rzucę tak 60, bo tam mniej więcej gdzieś tam jest po te 10 kg. Będzie elegancko. Ogólnie tak, lecimy sobie oczywiście z rozlewaniem. Tak jak mówię, ogólnie łączka już jest całkiem sporo. Już trochę urosła. Całkiem sporo. Siuntka idzie. Siuntka chce więcej. No a siuntka chyba więcej już nie pociągnie, ale z tą beczką, ale tak 15 to tak jeszcze całkiem przyzwoicie uważam. Więc tragedii chyba nie ma. No ale wracając do tego, no to oczywiście sobie siunteczko tutaj lecimy. Typowo na tym poletku. Ogólnie tak jak mówię, trawka już trochę urosła. Jest troszkę większa. Ogólnie powinno się, tak jak mówię, zrobić trochę chyba wcześniej ten, czy zabieg, może nie tyle co zabieg, ale to rozlewanie gnojówki. Ale ogólnie ona jest szeroka, tak mi się wydaje, ta beczka, nie? No jo, raczej jo. No tak jak mówię, no dla mnie sensu większego nie ma, znaczy większego sensu nie ma. Niestety nie mogłem wcześniej, wiadomo, dlatego, że musiałem oczywiście ogarnąć typowo sytuację bardziej związaną z wapnowaniem. A wiadomo, wapnowanie to też ważna sprawa. Wiadomo, akurat na łące, no często się ma, akurat często się robi na łące, to trzeba powiedzieć, bo wiadomo, co praktycznie pokos tego wapna schodzi. Ogólnie, czy to jest dobre, czy nie? Ogólnie to rzecz, którą bym chyba zmienił ogólnie. Znaczy zmienił. Może faktycznie, bo ciągnie tą trawa tego wapna, ale z drugiej strony, żeby tyle tego wapna szło na łąkę, no nie wiem, szczerze, czy bym tak powiedział w realnym życiu, ale no nieważne. Jest tak w farmingu, jest po części nie ma co narzekać, trzeba się po prostu do tego przystosować. Ogólnie no bardzo szybko nam poszło te rozlewanie gnojówki, mamy, więc się akurat z tego powodu bardzo cieszę.
Że tak szybko to rozlewanie gnojówki nam się udało zrobić. Więc teraz lecimy sobie typowo już siewami. No i tą robotką, którą wiadomo trzeba, no dzisiaj się już typowo do końca odcinka najprawdopodobniej zajmiemy. No chyba że coś jeszcze wyjdzie w praniu, ale raczej nie. Ogólnie stoi, mamy ogólnie 3 pola do obsiania. Więc uważam, to jest całkiem sporo. <laughs> Jak na to, że mamy tylko te 3, jak na to, że porównując do tamtego sezonu, chociaż w tamtym sezonie też było trochę sporo. Ogólnie w tym sezonie mamy tak, hektar 20 chyba pszenicy, jak sobie liczyłem. No i również oczywiście 80 arów, jak dobrze kojarzę, naszej, nie naszej, tylko oczywiście naszej, no naszej, bardziej soi, łubinu, jak znał, tak zwał. Więc ogólnie jest to bardzo dużo, uważam. Całkiem sporo ogólnie tego areału mamy do, może tyle co do obsiania, ale do siewów, więc tutaj też można gnojówkę? A, ładunek tutaj jest. Nie no, nie chcę władowywać. Tu chciałem, o, postawić. Sobie ogólnie tę beczułkę tutaj tak postawimy, ogólnie i tak tą beczułkę najprawdopodobniej sobie raczej oddamy. Raczej sobie odwieziemy do sąsiada, chociaż fajnie byłoby trochę wykorzystać tej gnojówki. Tak to teraz trochę dupa. Ale zobaczymy, może jakoś się uda nam to wykorzystać, zobaczymy, jak to jeszcze wyjdzie. I tak, dobra, co my mamy do roboty? Tak jak mówię, lecimy sobie chyba pod ten siewnik. Ogólnie lecimy typowo już z siewami, bo tylko to nam, tak jak mówię, tylko to praktycznie nam to zostało. Więcej rzeczy już raczej nie mamy do roboty, więc fajnie było, jakbyśmy to oczywiście już dzisiaj poobsiewali. Fajnie by było, jakby nam się to oczywiście udało zrobić. Dobrze, dobrze, będziesz mi tu gadać, co mam siać, co mogę siać, a czego nie mogę siać, tak? O. I tak, ogólnie mamy tak, tutaj za gospodarstwem pole, tam gdzie dzisiaj uprawialiśmy. I jeszcze trzecie pole, jakie jest, to oczywiście... Aż wypadło mi z głowy. Tu. A, jeszcze tutaj, za Krzyśkiem właśnie. Więc takie trzy poletka. Ogólnie lecimy sobie tutaj za chałupkę. Pierw siać, bo tutaj sobie ogólnie chyba obsiejemy na początku ten łubinek. Będzie wtedy elegancko ogólnie. Elegancko, haj. No, oczywiście. Nie, ogólnie ten siewnik to może nie tyle co jest na porażka, ale znaczy powiem tak, ogólny siewnik naprawdę kozacki, nie? On naprawdę uważam, że robi taką dobrą robotę, tak szybko nam oczywiście lecą siewy, no ale znowu jest minus taki, że ogólnie na równym terenie naprawdę idzie dobrze, nie? Naprawdę to człowieku idzie jak zły, idzie jak wściekły wręcz bym powiedział. Ale jednak jak tutaj już jesteśmy na takim trochę krzywym polu, w sensie, bo ogólnie to jest właśnie najgorsze, że to jak włączyliśmy te dwa siewniki, to tak trochę, i to jest ogólnie 4 metry praktycznie całego tego, nie wiem to powiedzieć, no nieważne. A na przykład jak mamy trochę krzywe pole, to ogólnie czasami lubi się zawiesić. Na przykład tutaj jak podjeżdżaliśmy pod tą górkę, więc po jednej stronie było trochę wyżej, a po drugiej niżej. No i już człowiek trochę się zawiesza, no to jest akurat największy minus tego siewnika. To szczerze powiedziawszy, tak jak mówię, ten siewnik najlepszy jest typowo pod pola, które są oczywiście równe. No najlepiej jak płaskie, jak talerz. A no dobra, no a na przykład ta płaskie jak talerz. I wtedy to już w ogóle jest tak, bo jak deska, to też nieważne.
Szczerze powiedziawszy, wtedy ten siewnik naprawdę oddaje i to w ciul, nie? Wręcz bym powiedział, bo akurat robota taka idzie, że ja cię kręcę, wręcz bym powiedział. Ale jednak jak tutaj już jest trochę, tak jak mówię, zróżnicowany teren, nawet delikatnie jest po jednej stronie, na przykład po tym te koło jest wyżej, te koło jest niżej, tak strasznie i takiej, nawet delikatnie, a na przykład po środku jest taka delikatny wybój, no to szczerze powiedziawszy już tutaj niestety to zahacza, no wiadomo, no to jest normalna rzecz, a dlatego też trzeba przy okazji się dobrze starać z tą uprawą, ale czasami się oczywiście nie da, czasami jest trochę, tak jak mówię, krzywiej. Więc no to jest ten największy chyba ból tego siewnika, bo no rzeczywiście szkoda, bo fajnie by było jakby ten siewnik, znaczy ten siewnik, no siewnik, tak jak mówię, dobrze się spisuje, ale tak jak mówię, no na tych gorszych, tych krzywych trochę polach, no już trochę sobie gorzej radzi, więc to jest akurat ten minus największy, uważam, tego siewnika, na przykład tutaj, nie? Już się zawiesił, już tutaj nie cofnę, nie? Wiadomo, to też jest wina dlatego, że ogólnie sobie te maszyny, ten bynajmniej Siuntka, no i w sumie Władek też, bo patrzyłem sobie raz Władka, potem do siewnika, czy on też będzie miał taki problem z podnoszeniem. No ogólnie Siuntka też sobie tak jakoś zbyt bardzo dobrze nie radzi go podnosić. Ogólnie nawet sąsiada kiedyś poprosiłem nawet do Zetora, żeby podniósł. Szczerze też podniósł tylko na 15 cm. Więc szczerze nie wiem, czemu tak jest. No ale ten siewnik po prostu ma jakiś problem w życiu sobie chyba. Dlatego też tak nisko wręcz bym powiedział obsiewa. Na przykład tutaj nawet nie posiał, nie? A nawet nie był podnosił, no to tak trochę chore. No ale no cóż, no czasami tak bywa. Ale tak jak mówię, ten siewnik, tak jak mówię, najlepiej by spisywał się oczywiście na polach, które są typowo płaskie, nie? Jak u mnie dziewczyny, tak <gasps> nic nie mówiłem oczywiście. Ale tak jak mówię, naprawdę jakby były te pola płaskie, na pewno by byłoby lepiej, na pewno. Tak jest bynajmniej moje zdanie. Ale no cóż, mamy takie poletka, nie inne, więc sobie siewnik, no jako tako radzi. Tragedii nie ma, czekajcie, sobie zapalimy to światełko, niby tutaj jest cień, ale wam powiem szczerze, że jest strasznie ciemnota. Ci powiem, że tutaj nic praktycznie nie widać, nie? No tak troszkę. Tragedia, wam powiem szczerze. Ogólnie tak, u sąsiada jeszcze kolejne poletko będę wapnował. Tutaj te poletko tam, gdzie ma kukurydzę, znaczy kukurydzę, no tam gdzie ma no, tak zwany ogór, teraz można by rzec powiedzieć. Bo tam ogólnie sąsiad ma oczywiście chwastów i to tyle, że ja cię kręcę. Więc ogólnie tam z sąsiadem najprawdopodobniej zagadam, znaczy zagadam, no sąsiad już dla mnie zagadywał, żeby ogólnie dzisiaj przyjechać z wapnem, żeby mu tam rozwieźć. A mówię nie, pierw zrobię sobie, znaczy powiedziałem, że nie bez problemu, ale to raczej później. Bo szczerze powiedziawszy, pierw chciałbym ogarnąć już te siewy, żeby już te siewy były ogarnięte. Bo ogólnie siewy, no to praktycznie to już ostatnia robota teraz w kwietniu. Raczej więcej roboty już nie mam. Potem już kolejna robota to już będzie wiadomo w maju najprawdopodobniej. Bo najprawdopodobniej w maju już polecą sianokosy, mam bynajmniej taką nadzieję, że już te sianokosy oczywiście w maju się pojawią. I będzie oczywiście szansa, żeby sobie te sianokosy sobie ogarnąć na spokojnie sobie w maju. Sobie pokosić te trawki i było wtedy elegancko, wręcz bym powiedział. Ogólnie mamy, tak jak widzicie, 20 tysięcy na koncie, całkiem sporo pieniążków, jeszcze nie wiem, co z tymi pieniążkami zrobię. Wiadomo, można byłoby spłacić kredyt, ale czy chciałbym tak... No, już myślałem, że paliwo się skończyło, nie?
No chyba niechcący się zgasił ciągnik, nie szkodzi, wręcz bym powiedział. Ale szczerze powiedziawszy, za te pieniążki nie wiem, czy bym sobie nie doinwestował bardziej jakąś maszynę albo nawet w jakieś pole. Ogólnie maszynę, nie wiem w jakie maszynę, ogólnie tak tylko myślałem jedynie nad przyczepą, bo fajnie by było, jakby ta druga przyczepa się pojawiła na ten moment. Bo wam powiem szczerze, że teraz jak te żniwa będą, to wiadomo, jest ogólnie rozrzutnik i przyczepa nasza jedna, no ale jednak jakby człowiek jeszcze miał tą jedną przyczepę, to by było chyba raczej lepiej. Znaczy może tyle co lepiej, ale wygodniej, ale to jest rzecz jeszcze do przemyślenia. Zobaczymy, czy się oczywiście uda tę przyczepę zakupić jeszcze jedną. Mam taką nadzieję bynajmniej, ale czy się uda, raczej wątpię. Ale znaczy pieniążki mamy, tak? Więc w razie co możemy sobie kupić taką przyczepę. A ogólnie nie wiem, czy też nie pomyślałem sobie nad jakimś poletkiem. Ogólnie tam się rozglądałem trochę tej naszej, po naszej wsi. Ogólnie no ziemi jest, ale ziemie są drogie i to strasznie. Może dlatego, że wręcz bym powiedział, że no jak już to są większe poletka, szczerze powiedziawszy, no tutaj, no znaczy ogólnie są małe poletka i tam za takie ładne pieniążki, ale no ogólnie daleko, praktycznie w sąsiedniej wsi. A szczerze, czy mi się chce jechać na sąsiednią wieś? No nie bardzo ogólnie, wolę tutaj już coś mieć bliżej. Więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Ogólnie sobie chyba jeszcze poszukam coś poletek. Jeśli się nie uda, no to najwyżej te pieniądze, żeby nie leżały, no to sobie oczywiście spłacimy kredyt, albo tak jak mówię, kupimy sobie tą kolejną przyczepę. A to jest rzecz jeszcze do przemyślenia. Ale fajnie było, jakby jeszcze ta nowe hektary, nowa może jakaś działeczka by się pojawiły, na pewno bym nie narzekał, bo fajnie by było, jakby jeszcze ta jedna działka oczywiście się pojawiła tutaj na gospodarstwie, bo no wiadomo, więcej hektarów, więcej pieniążków oczywiście. Ale czy się uda, no to zobaczymy, to jest jeszcze akurat kwestia, która jeszcze nie wiadomo, czy oczywiście się uda. Tak jak mówię, tutaj sobie polecę chyba do końca na światło, bo tak szczerze tutaj tego cienia jest. Niestety z tego cienia praktycznie nic nie widać, bynajmniej ja nic nie widzę praktycznie. Tak to chociaż coś tam wiadomo gdzie jechać. Więc te krzaczory, no ogólnie tutaj też... No ogólnie fajne są te krzaki, no. Nie wiem, czy są fajne, czy nie są fajne, ale ogólnie tych krzaków jest, tych krzaków, no tych sosen, świerków, nie wiem co to jest dokładnie, już teraz nie wiem. Chyba świerki bardziej. No tych po prostu drzew jest tyle, że ja się kręcę. Taki cień jaki rzucają, to masakra, wręcz bym powiedział. No ale aby takie drzewo się nie przewróciło na chałupę, to będzie dobrze, nie? Ogólnie nie wiem, czy na przykład takiego drzewa nie będzie trzeba wyciąć, nie? Bo tak sobie myśląc, że to jest takie wysokie dziadostwo, takie wręcz bym powiedział długie, tak by szczerze powiedziawszy, znaczy wyjdę z silnika, nie? Że jakby to powiedzieć lunęło, to idealnie, znaczy na chałupę na pewno nie, ale bardziej na tę naszą stodołę, więc fajnie, że ta stodoła to tyle też warta, że może i lepiej by było, oczywiście żartuję, ale szczerze powiedziawszy nie wiem, czy nie będzie trzeba zagadać do strażaków, żeby to mi wycięli, a chociażby da mi no, te większe drzewka tutaj bliżej, nie? Bo szczerze powiedziawszy, jak, no to jeszcze tutaj jakby spadło, to pół biedy, nie? A jak spadnie tam na stodołę, to tak trochę 2 na 10, a tam najwięcej rzeczy teraz będę trzymał, więc no będzie chyba trzeba coś nad tym pomyśleć, no ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Jak się uda, to się na pewno zagada i się uśmiechnie do strażaków i może wytną oczywiście te drzewko, ale zobaczymy, jak to wyjdzie.
Ale tak jak mówię, zobaczymy jak to jeszcze wiadomo wyjdzie. No w ogóle takich burz tutaj chyba nie ma, takich wiatrów, żeby tak wiało. Wiadomo, no od czasu do czasu są. No ale te drzewa są jeszcze w miarę młode, więc raczej tutaj ciężko, żeby poleciały. A że jakby tak wszystkie miało płynąć, to ja cię kręcę, ile te drzewa jest, nie? No dużo materiału ogólnie na pewno, ale jak rosną, to niech sobie rosną. Z tego raczej pola i tak nie zrobię, bo tam przecież praktycznie jest zaraz karpa. No i tam w sumie w dole mam łąkę, więc w sumie widać jaka tam jest karpa ogólnie. Więc to chyba też nawet nie ma co myśleć nad tym, żeby zrobić sobie tutaj poletko. Bo to sensu wiadomo większego nie ma, szczerze powiedziawszy. Więcej roboty niż to warte. A tak jak mówię, jakby człowiek miał dorobić tylko 3 metry tego, wiadomo, drzewo by było, może i było lepiej, bo wiadomo, opał i te sprawy zadarło praktycznie. A, bo ogólnie ten lasek jest ala mój, znaczy lasek, no mój po prostu są te drzewka. Bo to jest ala lasek, nazwijmy to tak. Więc tam ogólnie jest bardzo dużo tych drzew, więc wiadomo, opał i te sprawy. Czekajcie, nic nie jedzie, nic nie jedzie, ja pierdolę, nie? Całkiem spoczko. Dobra, sobie tutaj... Dobra, sobie to obsiejemy ogólnie. Dobra, raczej innego wyjścia nie mam. To widzicie, lecimy sobie z tym typowo. Jeszcze. No i ten ogólnie ten 4-metrowy siewnik robi taką robotę, że ja cię kręcę, nie? Naprawdę idzie aż miło, wręcz bym powiedział, śmiutka. A więc całkiem spoko. Proszę bardzo, tam Krzysiu akurat jedzie chyba z nawozem. Więc ciekawie, ciekawie tam sąsiad się bawi ogólnie. Dobra, możemy już zgasić światełka, bo nie ma sensu większego. I tak już tutaj cienia nie ma. Więc akurat całkiem spoczko. A dobra, tutaj nawet nie będę robił poprzeczniaka. Tutaj mamy drogę, którą można sobie zawracać. O, proszę bardzo, kartofle już posadzone. Ale całkiem nieźle. A jakoś nie posadził te kartofle te kartofle, nie? No tak. Że chyba lepiej by jakby też w tamtą stronę sadził, ale dobra, nieważne, nie moje pole, więc nie będę się tutaj oczywiście sąsiadowi doradzał. Oczywiście to nie wiem, to sąsiad, czy nawet go nie znam. Ale no raczej tak 2 na 10 trochę posadził te kartofle, ale jak posadził, tak będzie miał, nie? Ale może tak mu będzie wygodniej, nie wiem. Nie wiem, co to za różnica, ale może jest po mojemu na dłuższe, ale no nieważne, nie moje pole, tak jak mówię, więc jak chciał, to sobie oczywiście posadził. Ale no, ja to się wtrącać, tak jak mówię, raczej nie będę. Ale dobra, nieważne. Lecimy sobie oczywiście tymi siewami. Ogólnie mamy 20, czekaj, bo chyba 2 minutki trzeba odjąć, nie? Bo te, no to 24 minutkę mamy, więc ogólnie całkiem sporo. Ogólnie sobie tak, obsiejemy raczej to poletko, a raczej więcej już z wami nie będę nagrywał, bo ogólnie jeszcze jedno poletko nam zostaje do siewów. Sobie to na spokojnie zrobię poza odcinkiem. Tak naprawdę już więcej robot nie mam, co najwyżej tylko nawieźć jęczmień, ale no nie będę wam tego nagrywał, bo już, jakby to powiedzieć, akcje nawozy były, więc to sensu nie ma już na wiosnę. Więc sobie chyba posiejemy do końca to i sobie raczej kończymy odcineczek. Więcej rzeczy sobie już zrobimy poza odcinkiem, wiadomo.
Sobie obrobimy. Ale na pewno kolejny odcinek to będzie maj, tak mi się bynajmniej wydaje. No i w maju na pewno akcja sianokosy. Wiadomo, teraz już człowiek ma swój kombajn, więc nawet nie myślę o tym, żeby robić dopiero sianokosy w czerwcu, bo jak mi przyjdą sianokosy robić w tym samym czasie i żniwa, no to wiadomo, sensu większego nie ma. Uważam, bo to będzie tak będzie zawalona robota, że człowiek nie będzie miał nawet taczki załadować kiedy. Więc chyba sobie zrobimy w maju sianokosy w tym sezonie szybciej. Bo tak jak mówię, jak już człowiek ma swój kombajn, to już mu trzeba trochę rozkładać tą robotę na, wiadomo, na lato. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że szybko będzie nam szło też, mam nadzieję, że te żniwa, wiadomo, będą nam całkiem spoko i szybko szły. No ale czy będą szły, zobaczymy. Zobaczymy, jak to nam wyjdzie te kombajnowanie w tym sezonie i zobaczymy, czy w ogóle uda nam się naprawić ten złom, który oczywiście kupiłem, znaczy złom, no kombajn, no, który ogólnie działa. Tak, silnik chodzi, to najważniejsze. Oczywiście nóg nie ma, ale chodzi w sensie, że pracuje. Akurat to jest całkiem spoko informacja. No ale wiadomo, no trzeba tam dużo rzeczy dokupić, w sensie opony i te sprawy. Mam nadzieję, że uda nam się oczywiście dokupić. Znaczy ogólnie już szukałem i znalazłem ogólnie ten układ kierowniczy, opony również. Już sobie zamówiłem część. Ogólnie jeszcze nie zostało zapłacone, bo muszę zobaczyć, jak to będzie wyglądało ogólnie. Mam nadzieję, że w maju chociaż jakieś delikatne rzeczy nam dojdą. Wiadomo, nie liczę nawet, że dojdą, że wszystko naprawię od razu, ale wiadomo, żeby to już chodziło, nie? Na pewno chciałbym się skupić pierw oczywiście na tym układzie kierowniczym i oczywiście na oponie tylnej, bo to najbardziej, na tym mi najbardziej zależy. No i wiadomo, na tym pasku i na kosie, nie? Tam światła, że nie ma, trudno, szczerze, no raczej w nocy nie będę kosił, tak mi się bynajmniej wydaje. No najwyżej będę pakał, jakby nie ma światła, najwyżej wezmę sobie lampackę i będę sobie świecił, tak? Dokładnie. Oczywiście śmiechem, żartem, ale tak jak mówię, no tak jak chciałbym się, tak jak mówię, skupić na tym, żeby już można było kierować tym. No i oczywiście tym paskiem, no i tą kosą, bo to już w ogóle jest ważne. No i w sumie bez paska też nie bardzo sobie pokosimy i szczerze, jak tam są jakieś inne dziadostwa, to jak to naprawię, to już będę się cieszył, nie? Jak tam świateł nie ma, tak jak mówię, to tam szczerze to jest najmniejsza dla mnie, albo tych osłon. Wiadomo, osłony fajnie jakby były, ale jak nie ma, trudno, szczerze powiedziawszy. Szczerze, bez osłon to sobie też raczej poradzimy, nie? Ogólnie to jest uprawione, czy nie? A, to nawet nie jest uprawione, no to też jestem dobry, nie? Super jestem. Zapomniałem, że tutaj też trzeba uprawić. No dobra, to ogólnie siódemkę sobie już tutaj postawię. Sobie wrócimy siódemkę. Dobra, sobie tutaj postawimy siódemkę. Niech sobie stoi, lecimy sobie po Władka ogólnie. No bo zapomniałem, że to poletko też jest do uprawy, nie? No trudno. Tak jak mówię, ogólnie żegnam się już oczywiście z wami. Jeśli wam się oczywiście filmik spodobał, to strzelcie łapkę w górę. Zasubskrybujcie mój kanał. Było mi bardzo miło, gdybyście oczywiście to zrobili. Również zapraszam oczywiście na naszego Discordzika, no i oczywiście na kanał do Konradka. Link macie w opisie. <laughs> Więc ja się z wami żegnam. Do kolejnego odcinka. Na razie, trzymajcie się i cześć!